Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, znajduję się nad rzeką Wisłą. Przyjechałem sobie z federkami dokonać takiego małego rekonesansu, bo słyszałem, że już zaczynają w miarę dobrze żerować białe ryby. Ludzie łowią tutaj jazie, łowią jakieś klenie, trafiają się poszczególne pojedyncze leszcze. No i cóż, zobaczymy, czy te rybki będą brały, bo wiecie, całe wakacje jeździłem sobie za linami, jeździłem gdzieś tam nad Starorzecze, nad jeziora, no i nie za bardzo można było się wykazać nad Wisłą. Także już mamy sierpień, trochę ta temperatura wysoka minęła, trochę te upały zelżały i można próbować bawić się z rzeką Wisłą. Także nie przedłużam, zachęcam Was do subskrypcji, komentowania, a ja biorę się za graty i mam nadzieję, że to będzie ciekawy film. No miejscówka niczego sobie, ze zwalonym drzewem, bardzo fajna, jedno z moich ulubionych miejsc. No i cóż, pewnie będę tutaj wędkował, ale niestety, no, był tutaj polski śmieciowy wędkarz, choć być może to byli też Ukraińcy, żeby nie było. I zobaczcie, no śmieci, wszędzie śmieci, tacki po grillach i tak dalej. No, nie mogę w takim miejscu łowić, więc zanim zacznę wędkować, będę musiał tutaj posprzątać, bo miejsce jest urokliwe, no i niestety no nie mogę na takie rzeczy patrzeć, no nie mogę, po prostu nie mogę. Zobaczcie, cała torba śmieci. Co to trzeba mieć w głowie, żeby to przynieść i nie zabierać? Mnie to by po prostu bolało, że to zostawiam i jadę sobie do domu. No to tak menel się zachowuje, żul jakiś, a nie normalny człowiek. Posprzątane, więc będę brał się za robienie zanęt. Dzisiaj do dyspozycji mam zanęty Trapera, Leszcz Sekret o zapachu karmelu i Leszcz Sekret o zapachu wanilii. Do tego mam też pineczkę, mam jakieś czerwone robaczki, no i kolorowe, wiadomo, jakieś siatki, sita. I będziemy za chwilę w tym oto pięknym miejscu wędkować. I zobaczcie, jak kupujecie sobie taką standardową, dużą pinkę w sklepie, to wcale nie musicie jej, nie wiem, parzyć, topić i tak dalej. Wystarczy, że będziecie ją przecierać przez sito razem z zanętą i te robaki na pewno będą nieruchome, nie będą nam rozbijały zanęty. A nawet jeżeli będą trochę rozbijały, to nic się nie stanie. No i zobaczcie, mamy gotową zanętę, są robaczki, są jakieś pinki, drobne elementy kukurydziane, elementy ziaren, więc można sobie wędkować.
No dobra, to teraz trzeba będzie federy rozłożyć, tylko dawno nie były używane. Mam nadzieję, że są sprawne, że nic tu nie popęka ani nie urwie się, bo od wiosny nie były używane, jest sierpień. Ale federek też lubię i Wisłę. Ktoś tam napisał, że woli na Wiśle na spławik łowić. Ja to w ogóle tego nie rozumiem. Wolę sto procent feder. Feder jest bardziej statyczny i łatwiej w tych zakręconych nurtach go utrzymać. Także jak coś, to tylko feder nad Wisłą. Spławiczek to na jeziorze. Po co tam się angażować w jakieś przepływanki? Czy przepływanka też jest fajna i pewnie będę ją próbował, ale takich miejsc pod przepływankę stricte jest naprawdę bardzo mało. No i dobra, rzut po rybę. Zobaczymy, może coś weźmie. Koszyk sto gram, na haku dendrobena i trzy białe. No i dobra, wędki rozstawione, delikatne skubania są, ale to drobnica, jakieś okleje, może kiełbiki. I teraz sobie kilka razy dynamicznie poprzerzucam, mając nadzieję, że to sprowokuje jakieś ryby do brań. Ale całkiem agresywne branie. Zaraz zobaczymy. Oczywiście podbieraka zapomniałem, ale mam siatkę na ryby. Mówiliście, że ostatnio filmów nie wrzucam. To będzie film niezależnie od tego, co będę złapał. O, fajny krąp. Fajny wiślany krąp. Zobaczcie. Cyk. Piękny wiślany krąpik. Daje radość, dawno ich nie łowiłem. To wrzucamy zaraz do wora i będziemy przerzucać. O, wiślane rybki są jednak ładne. Ktoś tam ostatnio napisał, lubię cię, ale po co tu siatkę trzymasz? <laughs> Siatka jest do tego, żeby trzymać ryby. No jak wam nie pasują siatki, to nie trzymajcie ich. Ja tam lubię wiedzieć, jaki mam wynik po wędkowaniu, lubię zrobić zdjęcie i po to są siatki z reguły. No to hopsa, po rybę.
Po co trzymasz te ryby w siatce i je męczysz? Jakbym nie chciał męczyć ryb, to bym w ogóle nie łowił. Wędkarstwo z reguły polega na tym, że zadajemy rybom ból i cierpienie. No trzeba przyznać, że jest pięknie nad tą Wisłą. Brakowało mi jej tak naprawdę. Nie chciałem tutaj przyjeżdżać, bo lato, pełno sumiarzy, ludzi, którzy kwoczą, robią hałas i tak dalej. Ale teraz już jest sierpień, trochę ten sezon mija, mniej tych ludzi, więc będzie można coraz częściej sobie tutaj nad tą wodę wychodzić. Chyba kolejna rybka. Tylko wiadomo, małe. Ale obiecuję, że jak wpadnie jakiś większy leszcz albo jaź, to nęcę na grubo rzekę. O, coraz większy. <laughs> Ten to na sandacza idealny. Kolejna ogromna ryba. Zobaczcie. Capka czy krąpik? Krąpik. Albo mały leszczyk. Wisła jest piękna i niesamowita i też muszę się odnieść do sprawy zawodów sumowych, które odbyły się w Płocku, bo wiecie, powstał taki słynny film, w którym pewien pan podkreśla, jak to zawodnicy łowiący na Catfish Cup Poland w Płocku są bardzo sadystami, bo robią sobie zdjęcia z tymi sumami i później te sumy giną, są wypuszczane, bo całą noc je trzymali na linkach i tak dalej. No i był taki słynny film pionowy, TikTok, nie wiem, na Instagramie czy gdzieś na Facebooku i tam człowiek nagrał płynącego, zdechłego suma i mówi: zobaczcie, co tu się dzieje, to jest właśnie echo tych zawodów, ale to jest straszne, mordowanie ryb i tak dalej, sadyzm w czystej postaci. I wiecie, co ja wam powiem? Tego suma w Wiśle jest za dużo. Nawet jeżeli zginie jeden, nawet jeżeli zginie dziesięć, nawet jeżeli zginie sto sumów w Wiśle, będzie to pożytek dla Wisły, bo w Wiśle suma jest zdecydowanie za dużo i on jest jak odkurzacz. On wyżera te wszystkie leszcze, wyżera te jazie, klenie i dlatego nie ma innych ryb, dlatego nie ma białej ryby. To nie chodzi o żadnych rybaków, to nie chodzi o to, że P Z W nie zarybia, bo P Z W zarybia. Tylko że P Z W nawet źle zarybia, bo wpuszcza małe sumy. Tego suma się powinno regularnie stąd wyjmować, nie zostawiać go, bo on powoduje spustoszenie, żre inne ryby i suma jest zdecydowanie za dużo w rzece Wiśle. I takie jest moje zdanie. I bardzo dobrze, że on tam zdechł i niech zdychają te sumy, bo te sumy po prostu wszystko wyżerają i trzeba je jak najbardziej stąd zabierać. O, ładne branie. Ładne branie jest. Zobaczymy, co to. O, fajna ryba idzie. Fajna ryba. Jakie jaja, nie mam podbieraka. Kurczę. Fajna ryba. Co to idzie? Coś dużego. O kurczę. Nie wziąłem podbieraka, nie spodziewałem się żadnych dużych ryb. Ale tutaj jest takie płytkie zejście, to może jakoś ją wyciągnę. Oby tylko to nie był żaden sumek, bo to odbierze mi całą przyjemność. To jest chyba leszcz. Co to jest? Sumek. Właśnie o tym mówiłem. Obrzydliwe są te sumy. Jest ich zdecydowanie za dużo. I kurczę, no muszę to wypuścić, bo zabranie tego to też jest przestępstwo. Ale ten syf urośnie później i będzie wyżerał wszystkie ryby. Aj tam. Zobaczcie. Syf, a nie ryba. Mam dużo kolegów, co łowią sumy i spoko, że sobie łowią, ale mnie to w ogóle nie interesuje ta ryba. I oczywiście przy okazji tego filmu pionowego o tym sumie sytuację wykorzystało kilku cwaniaków z Warszawki, wiecie, sprzedawców, badelarzy, handlarzy, tych ludzi, którzy tak naprawdę nie jarają się wędkarstwem i rybami, tylko sprzedażą. I oczywiście oni wykorzystali ten temat i mówią, kurczę, specjaliści, oczywiście wiecie, oni wszyscy, specjaliści od Wisły, kochają Wisłę i tak dalej. Ale o, męczycie, zabijacie ryby w Płocku. Jezu, i to są specjaliści od Wisły i oni mają jakieś problemy z tym, że ktoś suma zabrał z Wisły. Ja do takich gości jak słucham, to mi się od razu nóż w kieszeni otwiera. Dobra. Jakieś branie. O, chyba coś fajniejszego. To pewnie znowu sumek. Ale biorą jakieś rybki, no bez nęcenia, prosto z mostu. Coś się dzieje nad tą Wisłą. Jak złowię jakąś większą rybę, to nęcę na grubo. Jakąś miejscówkę dziką. A nie większa, krąpik, ale coś się dzieje.
Branie. Mam tylko nadzieję, że znowu nie jakiś sumek, a coś fajniejszego. No coś bije, ale chyba nie jest aż takie duże. Chociaż... O, fajny krąp. O, spadł jeszcze, kurde, no. Bez tego podbieraka chciałem go wyciągnąć, jak zwykle spadł, ale fajny krąp. No biorą takie małe krąpiki. Może by jutro przyszedł na sandacza. Dzisiaj nałowił krąpików, a jutro z rana rzucił gruntówę i czekał na fajną rybę. Zobaczcie. Taki na sandacza, na suma Mistrzostwo Świata. O, i nie trafiłem jeszcze. Chodź, chodź, to mały leszczyk jest. To nawet nie jest krąpik, tylko leszczyk. Bo czuć, a okazuje się, że jest ryba. I to nawet nie taka mała chyba. O, brzanka, zobaczcie. Brzaneczka, super. Skoro brzany biorą, to znaczy, że już idzie jesień. Zobaczcie, jaka fajna, szorstka brzana. Przepraszam za moje paluchy w zanęcie. No ale piękna rybka. Chyba aż ją sobie tam pokażę do kamerki. Brzana fajna i wypuszczam. Płyń sobie. Spadła. O, dobry opór. Ale pewnie coś małego.
Certka. Wojowniczka. Jakieś lepsze branie. Ale chyba certa, bo to tak bije głową. Nie, krąpik. To chyba branko. Ale zobaczę, co to jest. Chyba spadła ryba. Było dobre branie. Kurczę, szkoda. No jest relaks sobie tak posiedzieć nad Wisełką, trzeba przyznać. O, jakieś fajne branie było. Może za chwilę będzie jakaś rybka. O, coś tam buja, może już jest. To podejdę. Fajnie jest sobie posiedzieć nad Wisełką, tylko tyle, że trzeba zacząć nęcić. A jak się podnęci na grubo, to przyjdą grube ryby. W sierpniu liczymy przede wszystkim na brzany. Jak to kiedyś u nas w Ostrołęce wędkarze mówili kiełbie, bo oni mówili na nie kiełbie, nie mówili brzany. I tutaj podejrzewam, że w tych gałęziach, w tych przewalanych drzewach tych brzan nie brakuje. Także no, niebawem trzeba kupić jakąś karmę dla gołębi, groch, ziarno, no i nęcić. No i ostatni krąpik. Coś tam połowiłem. No dobra, kochani, to by było na tyle. Oczywiście nie popisałem się, ale jakieś rybki wpadły. Wisła żyje, ryby biorą, także trzeba nęcić na grubo. No i cóż, chciałbym Wam podziękować za to, że dotrwaliście do tego momentu, że mnie wspieracie, że piszecie, kiedy następne filmy, bo ostatnio nie wrzucałem ich zbyt często, było trzy tygodnie przerwy. No i cóż, będę pracował teraz po osiem godzin, także tego czasu na kręcenie filmów i wyprawy wędkarskie będzie więcej. Także śledźcie mój kanał, śledźcie moje media, a ja się rozłączam, jadę do domu. No i cóż, widzimy się w kolejnych produkcjach.